Witam Was bardzo serdecznie, tu Magdalena Atkinson z Gene Keys Polska z kolejnym materiałem dotyczącym kluczy genowych w kolejnym sezonie, w kolejnym znaku zodiaku, tym razem w sezonie Barana. Baran rozpoczyna zodiakalne koło. Jest to energia, która rozpoczyna wiosnę naszą kalendarzową, astrologiczną i rozpoczyna coś nowego. Jest to początek nowego sezonu, ale również początek nowego roku astrologicznego. Z perspektywy astrologów jest to ważny punkt, który jak gdyby daje nam taki wgląd, czego możemy oczekiwać astrologicznie w kolejnym roku. My niemniej jednak przyjrzymy się trochę innemu aspektowi. Przyjrzymy się, jakie klucze genowe przypadają na sezon Barana i jak archetyp Barana współgra, współpracuje, współwibruje z kluczami genowymi, które przypadają na ten znak. Zacznijmy od takiej ogólnej charakterystyki barana. Baran inicjuje, baran rozpoczyna. Baran, któremu patronuje planeta Mars, symbol działania, symbol rywalizacji, symbol walki. Musimy tutaj pamiętać, że Mars jest symbolem również boga wojny. W związku z czym może się tu, mogą się tu pojawiać takie cechy jak waleczność albo właśnie rywalizacja. Przybliżając się jak gdyby do trójpoziomowego spojrzenia na cień barana, na dar barana i na siddhi barana, mielibyśmy tutaj do czynienia z pewnego rodzaju samolubnością na poziomie cienia. Pamiętajmy, że baran to pierwszy znak zodiaku, który odpowiada za symboliczne ja. Ja jestem, ja żyję, ja chcę, żebyście mnie widzieli, ja jestem taki, ja jestem wyjątkowy, ja. I rzeczywiście na poziomie cienia możemy się zatrzymać na takim samolubnym, rozkapryszonym dziecku w pewnym sensie. Jego dojrzałość będzie polegała również na przejęciu pewnego rodzaju archetypu niezależności, niezależnego myślenia, niezależnego działania, wielkiej odwagi. A w najwyższej wibracji jest pytanie, jaki jest cel mojego indywidualizmu i jaki jest mój wyższy cel, ponieważ o to zawsze się będzie pytać wibracja C D i w tym przypadku możemy powiedzieć, że symbolicznie baran właśnie symbolizuje w najwyższej wibracji ten najwyższy cel na poziomie indywidualnym. Baran jest iskrą, która rozpala ogień dla czegoś nowego i możemy powiedzieć, że jest pionierem, jest wojownikiem i jest również poszukiwaczem przygód. I jakbyśmy się przyjrzeli kluczom genowym, które przypadają na ten sezon, to będziecie widzieć, że te archetypy będą spójne. Między innymi będziemy doty- będzie to dotyczyło takich archetypów jak inicjatywa, a takiego daru jak innowacja, nieprzywiązywanie się do tego, co było czy co będzie, tylko życie w tu i teraz. Do tego również zachęca nas baran. Również lekcja uwolnienia się od kontroli i uwolnienia się od umysłu jako takiego. Tematy, które wielu kluczom przysługują, niemniej jednak poszczególne archetypy będą nam jak gdyby głębiej poszerzały, co z perspektywy barana to oznacza. Jeżeli byśmy się przyjrzeli poszczególnym kluczom, to mamy do czynienia z rozpoczynającym, ale równocześnie będącym już w tranzycie kluczem dwudziestym piątym, który zawsze przypada na przesilenie wiosenne i dotyczy bezwarunkowej miłości, daru akceptacji lub w cieniu pewnego rodzaju stłamszenia, ścisku na sercu. Ten klucz był omawiany przy sezonie ryb, ale warto tutaj o nim, o nim wspomnieć, ponieważ całkiem spora jego część również przypada na znak barana. Zawsze, gdy mówimy o bezwarunkowej miłości, nasuwa się archetyp serca, otwarcia serca na tą bezwarunkową miłość. Często osoby urodzone z, z silnym wpływem klucza dwudziestego piątego mogą mieć różnego rodzaju perypetie sercowe i, że tak powiem, symbolicznie i wręcz może i dosłownie, ponieważ dwudziesty piąty klucz odpowiada za mięsień serca jako narządu również, I cała jego lekcja polega na akceptacji. Akceptacji samego siebie, akceptacji innych, akceptacji sytuacji. I to jest jak gdyby ten symbol początku jest, jest symbolem w tym przypadku akceptacji tego, co ma nadejść. Przychodzi coś nowego, przychodzi nowa energia, a, i akceptuję, że te ziarna, które zasiałam, zasiałem, będą kiełkowały, będą przynosiły owoce i, i akceptuję wszystko to, co przyjdzie nowe na ten, na ten rok. Um, zaraz po kluczu dwudziestym piątym e, następuje klucz siedemnasty. Tutaj jest zmiana energii. Z Centrum Tożsamości Human Design przenosimy się do centrum trzeciego oka, do, do centrum Ajny, czyli e, e, bardzo istotnej, e, e, symbolicznie możemy nawet powiedzieć też czakry trzeciego oka, która odpowiada za dar dalekowzroczności. Jest to dar, który pozwala w pewnym sensie przewidzieć, co się może wydarzyć. To też jest ciekawe. Mamy tutaj początek czegoś nowego i klucz siedemnasty, który mówi o w pewnym sensie o pewnego rodzaju przewidywaniu przyszłości, o, o jakimś, co nowego ma nastąpić. W cieniu klucz siedemnasty może być bardzo zamknięty, może mieć zamknięte, zamknięcie na wizję wewnętrzną i zamknięcie w opiniach. Tutaj rzeczywiście może osoba z siedemnastym kluczem stać się ofiarą swoich własnych opinii albo opinii ludzi. Żyjemy w tej chwili w czasach bardzo ciekawych, gdzie tych opinii jest bardzo dużo, gdzie, gdzie media również są bardzo podzielone, bardzo wręcz czasami sprzeczne. I teraz, która opinia jest prawdziwą opinią? I tutaj rzeczywiście to jest ogromna lekcja dla nas wszystkich, żeby nie przywiązywać aż takiej wagi do tej opinii, ani własnej, ani mediów, ani um, tak na dobrą sprawę nikogo. Tutaj jest to przejęcie odpowiedzialności, e, umiejętność słuchania, umiejętność przewidywania, umiejętność e, przewidywania dalej e, i uwolnienia się od opinii. E, W, w cieniu możemy być bardzo samokrytyczni w stosunku do samych siebie w tej, w tej energii, albo możemy być bardzo opiniotwórczymi, w związku z czym tutaj musimy rzeczywiście na to uważać, ponieważ w najwyższej wibracji mamy dostęp do potencjału wszechwiedzy, do otwarcia trzeciego oka i do takiego, powiedziałabym, horusowego spojrzenia na świat. Oko Boga jako archetyp istnieje w bardzo wielu kulturach.
Ja pamiętam, jak po raz pierwszy mi ten symbol został przedstawiony, jak miałam pięć lat. E, robiliśmy obrazki na lekcjach religii, był taki duży trójkąt i duże oko. I rzeczywiście wiemy, że ten, że ten symbol funkcjonuje i może być wykorzystywany i pozytywnie, i negatywnie. E, a tutaj mówimy o tym boskim oku, który wszystko widzi. I to jest klucz siedemnasty. E, zaraz po nim jest klucz dwudziesty pierwszy. E, zarówno siedemnasty, dwudziesty pierwszy i pięćdziesiąty pierwszy klucz, czyli trzy, te trzy pierwsze, nazwałabym te klucze, które będę omawia-, zaczęłam omawiać, e, i kolejne dwa, dotyczą e, tak zwanego pierścienia ludzkości. Jak gdzieś i tu, i tam przekazujemy co jakiś czas informacje, że klucze łączą się w tak zwane pierścienie kodonów, które są odpowiedzialne, jak gdyby są lustrem dla kodonów naszego D N A. I tutaj ten pierścień ludzkości jak gdyby wskazuje, na jaką drogę człowiek musi przejść do pełnego przebudzenia. I między innymi siedemnasty klucz odpowiada za pokonanie ograniczeń umysłu, a kolejny klucz dotyczy pokonanie potrzeby kontrolowania czegokolwiek. Po to, by klucz pięćdziesiąty pierwszy doprowadził do przebudzenia. I tutaj znowu będziemy mówić o pewnej jakości inicjowania, o stworzenia czegoś zupełnie nowego. dwudziesty pierwszy klucz musi oddać kontrolę nad tym, co jest, i jest to bardzo trudne. Często są, są to osoby, które mają duży autorytet. To musimy pamiętać, że często mówią, omawiając solarnego barana, mówi się o osobach, które em, są liderami, które, e, które w pewnym sensie inicjują pewne nowe, nowe rzeczy. I tutaj jest dwudziesty pierwszy klucz, świetnie się w ten archetyp, archetyp wpisuje z darem autorytetu. Ale dylematem jest właśnie to, na ile jestem w stanie oddać kontrolę. Czyli z jednej strony jest to zaufanie i kształtowanie swojego autorytetu i akceptowanie tej często inicjującej coś nowego energii na pograniczu menadżera, kogoś, kogoś, kto przewodzi, po to, żeby oddał zespołowi w pewnym momencie pewne aspekty, ponieważ sam nie jest w stanie wszystkiego ani kontrolować, ani zrobić. I to jest trudna energia. Ja spotkałam się na spotkaniach z Wami, na konsultacjach profilu hologenetycznego z wieloma osobami z tym kluczem dwudziestym pierwszym, którzy rzeczywiście mówili o tym, że, że muszą pracować na to, żeby zdobyć swój autorytet, swoją reputację. I problem kontroli jest im bardzo znany, ale im bardziej rozumieją swoją misję, tym mają mniejszą potrzebę kontrolowania tak ściśle. Tutaj raczej chodzi o takie doty- dotykanie miękką ręką, prowadzenie ludzi, ale danie im, pokazanie im możliwości indywidualizmu, jak on się może przejawić, czy pomysłów indywidualnych. Tu musimy pamiętać, że, że baran to znak indywidualny, to znak, który, który mówi o, o ja. I tutaj chodzi też o pewnym sensie o to, żeby ta kontrola rzeczywiście nie była samolubna, tylko żeby ona pomagała w uzyskaniu niezależności. I tu też może być ciekawy, jak gdyby paralela. W najwyższej wibracji mamy do czynienia w kluczu dwudziestym pierwszym z wibracją męstwa. Męstwa, odwagi. I tu znowu archetyp barana, osoby odważnej, osoby, która się nie boi wyzwań. I w pewnym sensie często osoby z dwudziestym pierwszym kluczem do takich wyzwań są powoływani. Po kluczu dwudziestym pierwszym mamy klucz pięćdziesiąty pierwszy, który jest mm, bardzo mocnym kluczem, e, odpowiedzialnym w najwyższym wibracji za przebudzenie. E, ale żeby dojść do tego nieoczekiwanego, wyjątkowego wydarzenia, jakim może być przebudzenie, e, do bycia bardziej świadomym, do, do bycia świadomym własnych e, ograniczeń, ale również własnego zaprzeczania <laughs> czy własnych opinii. Tutaj mamy do czynienia z energią inicjatywy, czyli kolejny silny archetyp wiążący się z energią baranią. Tutaj przede wszystkim chodzi o uwolnienie się od lęków i w pewnym sensie w cieniu, wbrew pozorom, baran może być również bardzo tchórzliwy, ponieważ tutaj mamy do czynienia z tchórzostwem, czyli z takim pozornym pokazywaniem, jak to ja nie umiem, jak ja to jestem świetny, jak to ja rywalizuję, jaki jestem najlepszy, ale potem jak jest sytuacja trudna, to ba- znamy baranie Taki szybki, że tak powiem, zwrot i wygaszony entuzjazm do tego, żeby coś kontynuować. I tutaj może się właśnie pojawić element tchórzostwa, czyli najpierw jest świetny, tak, zróbmy to czy tamto, ale potem ta energia się wycofuje i, um, i w pewnym sensie gdzieś nie do końca um, realizuje swój, swój wyższy potencjał. E, w związku z czym pięćdziesiąty pierwszy klucz e, zachęca nas do tego, by w każdej sytuacji e, mieć odwagę, spojrzeć na tą sytuację z większą miękkością, z większym otwarciem serca, podchodzić do rywalizacji w takim aspekcie zdrowej rywalizacji, a nie chodzeniu po trupach, bo tutaj też pięćdziesiąty pierwszy klucz mógłby w cieniu mieć tego typu e, e, tendencje. E, czyli bardzo, że tak powiem, barani e, znak zodiaku, moglibyśmy powiedzieć z perspektywy tego archetypu. E, czterdziesty drugi klucz, e, który jest kolejnym kluczem, e, uczy nas e, kolejnych jak gdyby wyzwań, mianowicie e, jakie są nasze oczekiwania. Czy żyjemy oczekiwaniami? Czy zatrzymujemy się na tak zwanej stacji oczekiwań? W języku angielskim tu się słowa rymują i może być um, um, powiedzonko I'm waiting at the expectation station, czyli czekam na stacji oczekiwań. Jest to energia, która może po prostu nas wstrzymywać w tym, żeby działać i żeby wyjść poza ramy e, oczekiwań, po prostu działać, e, robić różne fajne rzeczy, e, niezależnie czy jest nam, mamy gwarancję, że nam coś wyjdzie, czy nie. Czyli w pewnym sensie dotyczy również podejmowania ryzyka e, i bycia zarówno bohaterem, pisarzem, jak i czytelnikiem swojej własnej powieści, czyli spojrzenia jak gdyby z perspektywy obserwatora na, na własne życie. W najwyższej wibracji mamy tutaj do czynienia z celebracją, celebracją własnej indywidualności, celebracją każdej chwili w naszym życiu, ponieważ nie wiemy, ile jeszcze nam tych chwil zostało. I um, tutaj jest bardzo duża mądrość, którą klucz czterdziesty drugi chce nam przekazać. Właśnie to, żeby puścić e, oczekiwania, aby uwolnić samych siebie z oczekiwań, uwolnić innych od oczekiwań, bo często obciążamy innych własnymi oczekiwaniami, co doprowadza oczywiście do czego? Do rozczarowań. I tutaj z perspektywy Human Design, klucz dwudziesty pierwszy i pięćdziesiąty pierwszy dotyczył, dotyczył um, energii centrum e, woli, a, i tam jest rzeczywiście też taka inicjatywa, działanie, wyjście do przodu, mocne, silne ja, znowu taki mocny barani aspekt. Um, Ale już klucz czterdziesty drugi i kolejny trzeci um, to jest um, jak gdyby wibracja naszego podbrzusza i um, mądrość płynąca z tak zwanej czakry sakralnej. I rzeczywiście um, koniec barana, tak jak mówimy często, że są różne fazy, to będziemy, możemy powiedzieć, że w pewnym sensie można widzieć te różnice i klucze, które pozwalają nam dostrzec różnice w poszczególnych stopniach danego znaku, jak on ewoluuje. Czyli w przypadku tej baraniej energii wychodzimy z serca, przez trzecie oko, przez silną wolę, powrotem do, do brzucha i do, do czakry sakralnej. I w związku z czym każdy z tych ośrodków reprezentuje innego rodzaju wyzwania i innego rodzaju manifestację tej energii. Ostatnim kluczem do omówienia, który jest na granicy, czyli on będzie kończyć nam barana i rozpoczynać byka, jest klucz trzeci, który dotyczy w cieniu chaosu, w darze innowacji, a w C D najwyższej wibracji um, niewinności. I tutaj jest znowu nawiązanie do oka, <laughs> tylko że to jest jak gdyby spojrzenie na świat oczami dziecka. Czyli tak jak siedemnasty klucz nam mówił o, o tej takiej wizjonerskim y, sokolim oku, e, tak klucz trzeci mówi o tym, żeby spojrzeć na, na, na świat innymi oczami, który zachęca nas do innowacji, do współpracy, do łączenia pracy z zabawą. E, Niezmiernie istotne jest to w edukacji dzieci. Zastanówmy się, jaką edukację myśmy przeszli, ile tam było zabawy, a ile było pracy i czy te proporcje były odpowiednie i co pamiętamy. Ale równocześnie wiemy o tym, że my jako osoby dorosłe mamy w tej chwili wpływ na kształtowanie naszych dzieci i e, dzieci, które są dookoła nas, żeby dać im swobodę e, innowacyjności, zmiany, budowania nowych rzeczy, nowych struktur, Dziecko ma, ma tą fantastyczną umiejętność łączenia różnych elementów. Nie, nie ma czasami różnicy, czy się bawi, że połączy klocki Lego z, z innymi zabawkami i, i wszystkie razem świetnie współpracują. I tutaj rzeczywiście jest ten element współpracy, jest element um, innowacyjności, ale często przechodzi się przez cień chaosu, e, czyli przez um, bałagan, możemy też powiedzieć, tak? E, czy ten cień, e, jak z nim rezonujemy, zależy od naszego nastawienia. Możemy patrzeć na chaos jako na potencjał albo, na, e, albo z perspektywy lęku jako na y, upadek czegoś. I w pewnym sensie y, w czasach, w których obecnie żyjemy, które mają, że tak powiem, y, mocne, że tak powiem, fundamenty są nie tak bardzo stabilne. Niektórzy mogliby powiedzieć, że na granicy chaosu. Możemy spojrzeć, czy jest, czy to jest dobra wiadomość, czy też nie. Wiemy, że każdy cień jest, rodzi dar, a on z kolei rodzi siddhi. W związku z czym na każdy swój cień możemy spojrzeć z tej perspektywy i z większą łagodnością podejść do własnych wad, do konceptów, takich jak dzisiaj były wymienione, czy, czy do opinii, czy do kontroli, czy do lęków, czy do oczekiwań, czy do chaosu i wiedzieć, że z nich wyrasta energia daru, z nich wyrasta innowacja, nieprzywiązywanie się, inicjatywa, autorytet, dalekowzroczność i tak dalej. Spójrzcie, czy któryś z tych kluczy macie w swoim profilu hologenetycznym. Jak rezonujecie z tą baranią energią? Czasami się zdarza, że nie mamy danego klucza w swoim profilu, niemniej jednak czujemy mocne powiązanie, czujemy rezonans, czujemy, że coś nas ten klucz może nauczyć, albo w naszym środowisku w domu, albo, albo w pracy, albo cokolwiek robimy. Warto się w takich miejscach zatrzymać i nie tylko, że tak powiem, zawężać naszego, naszej opinii na tylko te klucze, które są w naszym profilu hologenetycznym, ale rozszerzyć tą wizję na to, na te klucze, które sięgają dalej i być może wykraczają poza Wasz profil. Ja ze swojej strony zawsze zapraszam do, do swojej indywidualnej kontemplacji, do badania, do inspirowania się kluczami podczas Waszych spacerów, wakacji, pisania dziennika.
Czasami zastanowienie się nad słowem kluczem i zastanowienie się, co on ze sobą niesie dla mnie, jakie on ma dla mnie znaczenie. Ze swojej strony również zapraszam na konsultacje indywidualne, na spotkania, webinary, które organizujemy jako zespół, zespół Gene Keys Polska. Także zapraszamy na naszą stronę, zaglądajcie do aktualności i zapraszamy serdecznie do kontaktu, do dzielenia się kluczami. Bardzo dużo materiałów jest do, dla Was dostępnych. Mam nadzieję, że z nich korzystacie i niech służą nam wszystkim. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Jeśli nie na webinarach, to tutaj w przestrzeni cyfrowej przy kolejnym sezonie Byka. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego.